Sponsorem programu była firma Oleofarm, producent preparatu Czarnuszka CCD z czosnkiem i witaminą D na odporność.
Sponsorem programu był producent leków Sylimarol i Sylimarol Vita.
Na program zaprosił jego sponsor, właściciel marki Wielkopolski, oleju i majonezu z kwasami omega-3.
Masz pod górkę? Aha. To przez za duże raty. Przenieś je do banku PKO SA. I miej z górki. Weź pożyczkę konsolidacyjną z RRSO 9,92%. A konto, kartę i bankomaty będziesz mieć za 0 zł. Sprawdź warunki na pko.com.pl. Bank PKO SA. Bierz życie za rogi.
Zrobienie dobrego sosu to wielka sztuka. Potrzeba doskonałych składników, umiejętności i dużo, dużo czasu. Na szczęście teraz po prostu otwierasz słoiczek. Sos pieczeniowy Winiary z naturalnymi składnikami. Na bazie wolno gotowanego wywaru i długie przyrządzanie masz już za sobą, a przed sobą pyszny schab z aksamitnym i esencjonalnym sosem. Nowy sos pieczeniowy Winiary.